No, w tym roku dosyć mocno postanowiłem zmienić design i yy, tak jak jeszcze w zeszłym roku dominowała czerń z czerwonym, yy, wrzuciliśmy lakersowy odcień fioletu na rękaw. Tak w tym roku poszliśmy całkowicie w fiolet właśnie lakersowy z żółtym. Yy, spostrzegawczy mogą zauważyć również na nim yy, imitację skóry węża, która, yy, jakby to powiedzieć, jest takim ukłonem w stronę jednego z zawodników. Jest zagadka od razu, kto zgadnie którego, to wygrywa Kubusia Play. <laughs> Tak się myślało troszkę przez zimę nad tym i powstał, myślę, ciekawy projekt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Makarena.
Makarena, no. Pierwszy był tutaj na klatce piersiowej. Jak do tego doszło? No poszedł tusz igła i, <laughs> i wyszło. Znaczy nie, no tu taka sentencja życiowa, można powiedzieć, jest ponadczasowa, która, której można się, e, każdy powinien się nad nią pochylić, myślę. Także jest uniwersalna, o, że tak powiem. E, A na, po, potem po kolei szła góra ręki, dół ręki e, i też tutaj e, ostatni, który był, to na żebrach sentencja, która już jest taka bardziej sportowa.